Kronikarz powinien odnotować to tak. Rzecz działa się w marcu roku pańskiego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, kiedy to absolwenci gimnazjum i liceum ogólnokształcącego w Resku postanowili spotkać się na pierwszym w trzydziestosześcioletniej historii szkoły zjeździe koleżeńskim. Zjechało się ich z całej Polski ponad trzy setki. W większości, niestety jak ten czas leci, osoby z przyprószonym już siwizną włosem, za to w dobrym zdrowiu i młodzieńczej kondycji. Rozdokazywani, weseli i, co tu ukrywać, równocześnie wzruszeni. Jedyny w Resku zawodowy fotograf, pan Stanisław Delikator, miał spore trudności, aby ustawić do wspólnego zdjęcia ten szczególny zbiór osobowości i osobistości. Większość z nich właśnie tu w Resku we wrześniu czterdziestego piątego roku po raz pierwszy zetknęła się z elementarzem języka polskiego. Stara poczciwa Buda, jedna z pierwszych szkół podstawowych powstałych po wojnie w małych miasteczkach na Pomorzu Zachodnim. W Resku nie ma nic szczególnego. Zabłąkany w te odległe od głównych szlaków komunikacyjnych strony turysta zwróci jednak uwagę na kościół. Zbudowany w stylu gotyckim w początkach wieku piętnastego w okresie Księstwa Pomorskiego, góruje nad Reskiem. Więcej zabytków tu nie ma. Niezwykle skromne są również przekazy najdawniejszej historii tego miasteczka. Wiadomo na pewno, że był to gród słowiański. Z racji pełnionego zawodu, a przede wszystkim zamiłowania, najdawniejszymi dziejami Reska zajmuje się pani Elżbieta Turczyńska, kierowniczka miejscowej biblioteki.
Prawa miejskie zostały nadane w tysiąc dwieście osiemdziesiątym ósmym roku. Miasto było własnością Borków i Wida-, Widantów. Działo się to za czasów księcia Barnima pierwszego. Borkowie zamieszkiwali w zamku, który nie zachował się do czasów dzisiejszych. Został on spalony przez sąsiadów Borków, jako że Borkowie zajmowali się również rozbojem. W tysiąc czterysta czterdziestym siódmym roku całe miasto stało się własnością Borków, jako że ostatni dwaj z rodu Widantów utonęli w Redze. Z historią Reska związana jest postać.